Siemano. Działamy, nie? Widziałem, że w tym, nie? Narożnik, nie? Lecimy, nie? Zastanawiam się, czy tam narożnik, czy tak gdzieś, kurwa, żeby tak kontakt mieć trochę z nimi, nie? Słuchaj, nie? A tak, na, tak, tak, tak z narożnika, nie? Dobra, no to tak zrobimy. No obojętnie, może dać żółte. Młody, masz coś jeszcze do mnie? W rękę? Yy, Antari możesz mi dać, wytwornicę. Co? A do stół, dobra. Case'ów jakby, kurwa, Depeche Mode przyjechało. Lecimy, lecimy. Kurczę, nie w tą stronę, jak zawsze.
She was in a total distress. I am the mistress.
Cześć, pią... A, piąteczki, wiesz.
Boy, you're a genius, playing with a rubber dick duck.
Często się zdarza, że D J to nie tylko prowadzący imprezę, a także dekorator, wedding planner. Drinki też potrafię robić. Ej, jadłem wczoraj kapustę, nie? Pyszna, prawa moja.
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
A najczęściej zadawane pytanie przez kelnerów, jak przyjeżdżasz na salę. Jakie jest? Do której gramy? <laughs> Nie? A tu dzisiaj do trzeciej tylko.
Czyli pasuje.
Znając życie, będzie do drugiej. Nie, ale powiem, powiem szczerze, tak z ręką na sercu, że wesela powinny być do trzeciej. I byłoby idealnie. I każdy był zadowolony. Ja, pani, on, ten to, to filmuje, on już jest o pierwszej lub w łóżku. Żona mnie tylko wyzywa, że, no, że non stop kabelki kupuje. A ja mówię, no to są takie potrzebne rzeczy, potrzebne kabelki, no. Człowiek nie robi już tego później dlatego, żeby, żeby coś tam lepiej było, tylko dla samego siebie. Żeby był fan z tego, co się robi, pamiętajcie. Dopóki jest fan, jest uśmiech na twarzy.
Jest sens. Będzie sprzątane.
Kurczę, czystość stanowiska musi być. Głośniki ładnie wyczyszczone, panie. Ku, kurzy się, wszystko się kurzy. Kuźwa to. E, bo tu dzisiaj będzie pani ta e, złota rączka, e, będzie test białej rękawiczki. Ona mówi, nie, nie, panie. Tu nawet w środku do basu wjeżdżamy. Tu cyk.
No ale impreza, białe rękawiczki, to, to bardziej tutaj inne tematy przychodzą do głowy.
A, panie, pan ma złe skojarzenia. Ja wiem, że Śrem jest niedaleko, ale prądu nie ma jeszcze. Czekaj. Już czekaj, mamo, będę miał, no. Ale urwał.
Tak się ostatnio zastanawiałem, ile razy w życiu już się składałem i się rozkładałem.
I jaka liczba wyszła?
Kurde, nie wiem.